Cześć! Dziś sobie zagramy w Robloxa. Jak zwykle normalne. Ale to będzie dziwne trochę, bo to no nie trzeba klikać w klawisze i coś pisać. To nie jest super gra. Nie. Ale dobra. Testuj, weź. O! Tu będzie więcej monet. Tu zalecę. Tak. Uch. A, to jest trudne. O ja. Buch, buch. To mogę tak. Szybko. I co? Co jest? Nagrywa się? Dobra. No. To przegrałem? To ci... Co jest? Nie dostałem. Albo i dostałem. Czekaj. Skończyłem. Okej. Proste? Tylko nie wiedziałem, że to... Jakiś gołąb tu jest. Co? Nie, nie mam pytań. Nie mam pytań, naprawdę. A to się włączyło. Dobra. Chyba jest mniej niż wcześniej. Ludzie. A ja potem mam poprawnie pisać. To mi bierze pieniądze moje. Czekaj, jest buch, buch. Jezus Maria. Tach, tach, tach. B, I, Y, B, E, E. No. B, E, E. Chyba starczy. Dziwne to. 121. Niech będzie. Ło. Wow. To nie to. Czemu nie ma dźwięku? A! Wiem, dlaczego nie ma dźwięku. Ale przyciszę wam go. Trochę Robloxa wyciszę. Ale dobra. Już. No, co jest? Dźwięk powinien być. Tak mi się przynajmniej wydaje. Klawiatury. To jest klawiatury. Normalne.
Co to jest za nazwa? Tak, musiałem to puścić dwa razy, żeby było dobrze. Teraz na co mam wydać te pieniądze? Na jajko? Nie. Wygraj, wyścig. Muszę go wygrać. No. Dobra, idę wydać pieniądze. Nie ma się. 300. To mnie na nic jest. Co? Ten automatyczny chyba lepszy trochę, mam raz takie wrażenie. Wipowy. Ja dzisiaj tego kupić nie. Sklep. Mogę coś w sklepie. Dzięki. A tu mam jeszcze jedno. A to fajnie. Pieniążki. Super. Ja lubię pieniążki, bo to są fajne. Znaczy ja mintę ogarnąłem 200 zł. Normalne. Już 4 minuty w sumie. Dobrze mówię? Bo ja chciałam sobie takiego skina zrobić, ale chyba nie. 30 tysięcy. Nie, to 39. Jest 1000. To ile chcesz, chłopie, tego mieć? Nic się nie uzupełniło, to ile chcesz tego mieć? 20 biliard. Czekajcie. O, ale patrzcie. Mamy na przykład prezenty. I najpierw koło. Tak. Co? Nie ma słów. To jest jedyne, co mogłem zrobić. Czemu tyle czasu? 12 godzin. Pół doby. Tabela liderów. Najwięcej monet jakieś dwie. Mam 200. Mam 100 razy więcej niż najwięcej. Mam 100 razy więcej niż najwięcej. Norm. A se postoi, a czemu nie? Czemu by sobie nie postoić? Nie wiem. Jest 69. Super. Na start dałem ci 75. A czego akurat 69? To. Buch. Spacja.
Dziwne to naprawdę. Jest ciągle plus 5. Czy... Co? Mogę tak spacją to robić? Daj mi plus 5. Przestań. Opłaca się. Ty. To jest dobre. Żeby robić to spacją. Pierwszy. Czekaj, teraz ten automatyczny. Ło. Szybkie. Wygra. Okej. To mi dało jeszcze więcej Nieważne. Nieważne. 2 razy 5. Czekaj. Razy 2.5, a jest razy minus 10. To jest piksel. Dwa razy daj. Dwa. Najgorsze naprawdę. Czemu my nie mógł się mi wypluć? Fajny smok. Wypluć. To po prostu moje słowa, ok. No znowu. Buy a keyboard miejsce. A co to znaczy? A teraz mi się wszystko jakoś nagle odblokowało. Podejrzane. A mogę tylko to. A mam dalej. Gra się popsuła, czy... Ja nagrywam 6 minut. Okej. Dobra, mamy 6 prezentów, zapomniałem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ajko. Piskle, normalne. 6, to 51, 6. Razy 1. A już nie mogę. A tu razy 7. Bardzo dużo, jak na początku razy 151. Normalne. No i mam pieniądze na kiboa. Ile? Dobra. No to klawiatura. Ej no. Tylko starczy droga. Mało. Razy jeden kluczy. Razy dwa kluczy chcę. I co mi to da? Mogę sobie... Mogę? Dziecko pyczko. Aha. Nie mogę. Normalne. Automatyczne. Co to? 10 euro. Ludzie, to strasznie dużo. Wow. Dużo odrodzeń.
Ręka mi się pokręciła. A to... Krwawa żądza. Piorun słoneczny, niebo, ogień, pustynia, wiatr, elektryczny, różowy, zielony i czerwony naładowany i ciemne płomienie. Tak samo jak tu. Też jest ciemne płomienie. Dziwne. Albo i w sumie normalne. Najzwyklejszy dzień w Polsce. Nie, nie było tematu. No, wyposaż. No no nie da się. 50%. A co jak się nie uda? No dobra, to nie. Jak się nie uda, to będzie słabo. Handlarz, kup następny poziom zwierzaków. Oje. O Jezus Maria. O Jezus. Razy ile? Ograniczona ekskluzywność. Super. Wróć jutro. Nie dostałem tyle. Nie dostałem 100 tysięcy. Nie dostałem. Wyraźnie. Toksyczne jajko. Czyli coś, co jest totalnie głupie. O, to jest ten mój handlarz. Czekaj. Tutaj. Tylko na 500 mam. Mam to klikać? Ludzie, czemu? A tap the screen to train. Chwilę byłem tu. I nie chcę się już więcej. Ile? Dobra, to może być dziecko w przedszkolu. Automatycznie to co wiele. Okej. Oj, jak dużo pieniążków. Czekaj. Śledziłem. A. Super. Ile? 40. Dobra, nie chcę mi się wybierać tych 40 tysięcy, więc po prostu pokupuję chwilę tego i potem zrobię sobie złote. No. Więc no, kupujemy. Niestety nie można więcej, bo mam jakiś zapas pełny. Jaka kupa. I uczyło to 80%. W ogóle trafiłem jednorożca tak przy okazji. I mnóstwo piskląt. Najpierw zrobię piskla.
Stwórz. A czemu po jednym? Aha. No. Wszystko. Było 100%. No. Pięknie. Sukces. Teraz kolejne piskla. Chyba nie chcę wam się tego oglądać, nie? Raczej nie. No jak mówiłem wam, że mam farta, to mam jeszcze większego, bo udało mi się zrobić tą dalmację. Jeszcze mam tego jednorożca. Jest lepszy niż ta dalma... Nie, gorszy. Czekaj, wyposaż to. To ma tyle. To jest najgorsze. Naprawdę. Czyli ten jednorożec jest mi niepotrzebny. To mogę z niego spróbować zrobić złoty. Próbuję. Może się uda. Tak czy nie? Nie. A tak blisko było. Niestety się nie udało. Wielo zadań. Gdzie to? O, dobra. Okej. Potwierdź. Co to jest? I mam lepsze zwierzątka. Zwierzątka są fajne. Się często przydają, bo trzeba je karmić, sprzątać po nich kupy i to w ogóle nie jest fajne. Nie możemy jeszcze nikim tak zawalczyć. Ile on ma? 195 bilionów. Czy 97. To duża różnica. 2 biliony to duża różnica. Auto... O! Prezencik! Super. I przy okazji zauważyłem, że mamy takie coś jak tutaj, jak sezon 1. Są takie rzeczy i monety. Dużo monet. Kiss. Laki. Co? To nie co? Bo, o dobra, teraz. Pięknie. 10 minut. To później mogłem to zrobić. Mam to? Nie wiem. Ja 8000. Mogę sobie iść tu. To super w sumie, nie? Tylko trzeba mieć automatyczny pociąg. Super, nie? Mam wrażenie, że 10 tysięcy nam chyba wystarczy. Może tego nie widzicie w pełni, ale przynajmniej trochę. I też zauważyłem... O, dzięki, dobra. I zauważyłem, że tutaj mamy darmowego zwierzaka. Już. Co? Tu jest 0 minut, a tu jeszcze jest. A no tak, bo to... No bo 0 minut to nie cała, no 32 sekundy. No tak klikać i sprawdzać ile? 27, 26, 25, 24.
20. Już prawie nic. 6, 5, 4, 2, 1, 0. I ile on ma? O, dobry jest. Naprawdę dobry. Rozpakuj. Wyposaż. Dobry jest. Nie powiem. 4 i teraz będzie dawało? No, autopociąg. Ło! Patrzcie! 22 tysiące! Oje! Jakie to jest szybkie. Bez tego peta jednego. Pet. Do palenia taki. Dobra, to jest najlepsze. To nie pociąg. Prezencik! Mało tych Jeden rebirth. A co daje to? A to to daje? 6000. 5%. To jest nic. Wow. Wow, wow. Wow, chyba się zapędziłem. Następny pociąg zwierzaka. Nie. Nauczyciel. To. Teaching kids at school is so such funny work watching. Nieważne. Mówię na końcu, fajnie jest patrzeć, jak te małe szkraby rosną. Normalne. Ty, to nie było za 5 milionów? Za milion? To można już to prawie kupić. Nie? Teaching kids at school is so fun job. I really enjoy my work watching those little shrimps grow up. O. Mogę już 10 milionów? Nie mogę. A to jest za bobuksy. To kupimy może sobie od razu to, bo to się chyba bardziej opłaca. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nauczyciel automatyczny. I sobie teraz czeka. Już tylko raz. Ja chwilę sobie czekałem. Poczekaj, starczy. Jeszcze nie. Nauczyciel, dobra. Sobie to wyłączę. To. Nie mogę. Dobra, starczy. 10 milioników. Kupujemy najdroższy. Jejku. Drugi wypad. Niech będzie odrodzenie, nie chce mi się tego robić. Ile ma? No niezbyt dużo. Najlepsze wyposażenie. To nie działa. Ale kupa.
Nie mam pytań. Okej. Ale zbyt dobre nie jest. 200 tysięcy. Tato. Pan tato. Dzienna skrzynia. Polubię do Europy, normalne. Letnie wydarzenie. Poka. Ogromna ma... 10 milionów to evolve. Co to jest? Tu mam jakieś liście. Letnie coś? Czy co? Tu jeszcze nikt chyba nie był. Tak chodzę. I ile? Chwilę nagrywamy. Może zrobimy drugą część. Ale może być dzisiaj jeszcze. Wow. Wow. Mam 0. Tu jest wymagane 0, więc nie mam pety jeszcze jakieś. Bo nie, to trzeba klikać. Czekaj. Wyjdę z tego. Walk and up. Maszyna do bicia. Tu, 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 tu. Jezus, ale to stresujące. To walk and up. To jest trudne. W sumie łatwiejsze niż takie te świstaki zrobić. Aż tego nigdy nie robiłem. Ale pewnie jest łatwiejsze. Będę klikał gdziekolwiek. Okej. Tu, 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 tu. Co? Co? Hop, hop, hop. Niewiele czasu. Pyk, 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 a pyk. Dobra. I co mi to dało? Po prostu? Wyjdę i wstanę obok. To było tak po prostu. Tylko raz. Ale co? Dziennie. Nagrody są automatycznie zbierane po zdobyciu punktów. Nagrody zostaną resetowane każdego dnia w godzinie PM est. 4 masz szans na udział każdego dnia. Co? Co? Nie kumam. Ogromna maszyna, ale to jest dziwne. Weź 2, 3, 2. Ludzie myślą, że mi się chce. Tylko ciekawe, czy te pety są dobre.
To mnie ciekawi, więc robię cięcie i za chwilę się widzimy. Dobra, zbytnio nie chciało mi się tego robić, więc chyba zostawimy to może na później. Ale to jest takie inne. Zauważyłem jeszcze jakaś maszyna dupę. Duplication. Tylko to trzeba mieć jakieś takie coś, o. One ticket will be used to duplicate your pet. Obtain tickets za the walk and loop machine. Ale to się tak nie da. Wszystkiego naraz. Pyk, pyk. Dobra, nie chce mi się. Prawdę. Tutaj to jest. Ile tych punktów? To mi czas zabiera? Nie. Tak mało czasu już. Czemu tak zabrało czas szybko? Dziwne. Strasznie dziwne. Nie, 25 punktów. Śmieszne. Nic nie mogę. Pewnie gdzieś na minusie. Dziwne. Nie kumam tego naprawdę. A tutaj chodzi, jeśli tego się nie da zrobić. Zbytnio. Ech. Klik, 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 klik. To mi nic nie dało, nie rozumiem. What a noob. 20. To ile muszę tego mieć? Tutaj. 25 punktów. Tyle. Tyle brakowało. Dobra. Jeszcze raz. Tylko muszę jak najwięcej tego klikać. Hop, hop. W sumie to tylko na to, dobra. To nic mi nie zabrało tak leci. To nic nie leci. Normalnie. Kliknąłem, a nic nie ma. Dobra. Hop, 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 hop. Dobra, nie będę gadał, bo to w sumie trochę takie dziwne. O, nie mogę teraz zrobić cięcia, bo nie mam jak. Żeby to zrobić. O, nie uda się, widzę. Widać, że się nie uda. Oj, widać. Ech. Nie ma. Nie będzie. Słabe to. Bo się tego zrobić nie da.
Oj, co się włączyło no, znowu, tylko może nie widzicie, ale no. Patrzcie, nagrywam już 25 minut. Wow, to dużo. Chyba starczy już. Takie mam wrażenie. Zrobię sobie zdjęcie, bo jest fajnie. Na miniaturkę. Pewnie już to macie jako miniaturkę, ale no to teraz to akurat robię. Wiem, dziwne. Więc chyba już pa, nie? Pa!